W czwartek dwunastego września Lubań odwiedził marszałek Senatu Stanisław Karczewski. Szef Wyższej Izby Parlamentu gościł w mieście na zaproszenie senatora Rafała Ślusarza oraz przewodniczącego zarządu PiS w powiecie lubańskim Wojciecha Zembika.
Każda taka wizyta urzędnika centralnego tutaj u nas pozwala poznać problemy lokalnej społeczności. Byliśmy u pana burmistrza, stanął temat no, ten najbardziej dotkliwy, czyli temat drogi trzydziestki krajowej, z którym się borykamy od jakiegoś czasu, ale też taka była opowieść o mieście. Pan marszałek słucha, mój przyjaciel od wielu lat. Jestem mu wdzięczny również za takie mocne wsparcie w tej kampanii wyborczej. To są rzeczy, które dobrze, że dzieją się, nawet jeśli się dzieją w kampanii wyborczej, ale kampania wyborcza to jest okres na debatę o państwie i chcemy, chcemy tą debatę odbywać również w tych miejscowościach oddalonych od Warszawy. Tu są też podobne problemy jak w całej Polsce, ale też są specyficzne. O nich rozmawialiśmy i na spotkaniu burmistrza, i na tym dzisiejszym spotkaniu tutaj z mieszkańcami.
I dajemy ludziom, i dajemy Polakom, dajemy emerytom, dajemy dzieciom, bo chcemy, żeby rodzina była silna.
Podczas wizyty marszałek zachęcał do oddawania głosów w nadchodzących wyborach na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości.
Wspieram naszych kandydatów, kandydatów Prawa i Sprawiedliwości do Senatu, do Sejmu. Mam tutaj wspaniałego kandydata, pana Rafała Ślusarza, którego znam od dwa tysiące piątego roku. Współpracowałem z nim w tej kadencji pierwszej naszej znajomości i współpracuję do tej pory. Nawet w tym okresie, kiedy nie był senatorem, często kontaktowaliśmy się, rozmawialiśmy, spotykaliśmy i myśleliśmy o działaniach, wspólnych działaniach politycznych. Jest świetnym, sprawdzonym senatorem, bardzo pracowitym, bardzo odważnym, konsekwentnym. Tacy ludzie i tacy senatorowie są potrzebni w Senacie. Już tacy, którzy wcześniej pokazali, co potrafią i mają duże doświadczenie. Bardzo liczę na to, że wygra pan senator. No a jeśli chodzi o kandydatów do Sejmu, mamy naprawdę bardzo silną listę. Wspieram wszystkich kandydatów i tych, którzy są na pierwszych miejscach, jak Adam Lipiński, pani marszałek Elżbieta Witek, pani minister Marzena Machałek i innych kandydatów, którzy no, naprawdę chcą zmieniać Polskę i są przedstawicielami naszej formacji politycznej, która przedstawiła projekt, ofertę Polakom bardzo wyraźną rozwoju, szybkiego rozwoju Polski i takiego rozwoju, który będzie sprawiedliwie dzielony wśród Polaków. Bardzo nam zależy na tym, aby Polska rozwijała się w sposób zrównoważony, aby takie miejscowości jak Lubań też miały swoje inwestycje, miały swoje miejsce, miały połączenia komunikacyjne, więc bardzo nam na tym zależy i będziemy razem, wspólnie z parlamentarzystami tego rejonu to realizować.
Szef lubańskich struktur PiS Wojciech Zembik zaznaczył, że wizyta marszałka była udanym spotkaniem przedwyborczym.
Wizyta pana marszałka Stanisława Karczewskiego wraz z panem senatorem Rafałem Ślusarzem to wizyta bardzo ważna dla mieszkańców Lubania. Dostarczyła ciekawych informacji. Była mowa o wielu rzeczach, które są planowane przez Prawo i Sprawiedliwość. To jest oczywiście kampania wyborcza w okręgu pana Rafała Ślusarza, ale te informacje są dla nas cenne z tego powodu, że jest ich bardzo dużo i dotyczą wielu sfer naszego życia. Dotyczą inwestycji, dotyczą wyrównywania szans takich regionów jak Lubań, dotyczą poziomu życia naszego tutaj w Lubaniu i południowej części Dolnego Śląska. Dlatego jeszcze raz powtórzenie tych wszystkich informacji i wizyta takiego autorytetu w Lubaniu, mam nadzieję, że zaskutkuje dobrymi wynikami w wyborach Prawa i Sprawiedliwości.
Po wizycie w Lubaniu marszałek Karczewski udał się na spotkanie z wyborcami w Zgorzelcu.